Dwa razy.
No, dwa razy zapomniałem, no.
A, aha.
Dobra, zakończymy? Czy jeszcze raz?
Nie no, jeszcze raz.
Tak? Dobra, zaczynamy dzisiejszy dzień. Na sesji zdjęciową na P D C. Cześć, dzień dobry. Kopela. No dobrze, zaczynamy sesję zdjęciową. Za chwilę. Tutaj profesjonalnie nagrywający Wojtek. Kamera jazda. I ja się ubieram w te oto rzeczy. Już na sobie mam takie spodnie, machny, nie. Czy korsa? To są korsy, nie? Korsy. Korsy, no. Że jeden set zrobiony, przebieram się następny. To jestem na chwilowej przerwie. Robimy takie spodnie motocyklowe z ochraniaczami, które dosyć mocno tutaj cisną mnie, nie wiem czemu. Może za małe są, albo po prostu przytyłem, nie wiem. To trzeba zrzucić szybko, raz, dwa, trzy. No dobrze, to jesteśmy po sesji zdjęciowej. Ja właśnie już skończyłem, jeszcze troszeczkę odczuwam zmęczenie. Miałem jechać po deski kupić, ale chyba nie zdążę, bo została zamówiona godzina mojego fortepianu, więc chyba nie zdążę pojechać po deski i jadę od razu na fortepian. No, pogoda dzisiaj nie rozpieszcza kierowców.
Jest deszczowo, na plusie co prawda, ale no nieciekawie. I troszeczkę sennie się robi też przez to. Brakuje nam słońca, ale już niedługo wiosna. Coraz bliżej do wiosny niż dalej. No, jedziemy. Dobrze, to tak. Ja gram, można tak powiedzieć. Jest to bardzo ciężkie. No i patrzcie na to, nie? Tylko tu nie było źle. Mhm. Uwaga, gotowi?
Nogi weź na dół. Dziękuję. Dziękuję. Dwa razy.
No, dwa razy zapomniałem, no.
A, aha.
Dobra, zakończymy. Czy jeszcze raz?
Nie no, jeszcze raz.
Też raz.
Dobrze. Dwa, trzy.
Trudna ta mowa. To granie w sensie. Dziękuję.
Ukłon taki masz taneczny zrobić piękny. Zrób taneczny ukłon po zagraniu. Tak robisz?
Po japońsku. Ja się ukłaniam tak.
Na... Ślicznie.
A to jest moja pani nauczycielka.
Yy, jakby... Jezu, nie, ale nie, bo...
Pani Aleksandra Słowińska, znana w Szczecinie również jako psycholog, bo często występuje w telewizji, więc śledźcie jej social media, które są od niedawna nowe.
Yy, bo... <laughs> Tylko znana. Tak, bo niestety były zhakowane przez jakiegoś hakera, ale sprawa jest na policji i być może się yy, wyjaśni.
No, także polecam Wam lekcje indywidualne z panią Aleksandrą, bo są mega pozytywne i fajne. No, i terapeutyczne też dla mnie. Terapia dźwiękiem. No, wiesz, może ten film cały Szczecin obejrzy kiedyś, więc muszę być bardziej poważny. Dobrze robię? Ola, co robisz?
<laughs> Tak.